Rozbicie przez policjantów z Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy zorganizowanej grupy o charakterze zbrojnym działającej na terenie województwa kujawsko-pomorskiego od 2001 roku ma swój ciąg dalszy. Sześciu bydgoszczan usłyszało zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej o charakterze zbrojnym zajmującej się handlem narkotykami w ilości nie mniejszej niż 490 kg amfetaminy, ponad 340 kg marihuany oraz 300 tysięcy sztuk tabletek ekstazy o czarnorynkowej wartości ponad 21,5 miliona złotych, wymuszeniami, kradzieżami oraz czerpaniem korzyści z prostytucji. Kadafi usłyszał dodatkowo zarzut kierowania tą grupą, natomiast Maciula usiłowania dokonania zabójstwa w 2008 roku w bydgoskim Fordonie, a Stachu pomocy w usiłowaniu zabójstwa. Dziś wiemy, że sprawa ta miała charakter porachunków pomiędzy grupami przestępczymi. Sąd zdecydował, że podejrzani najbliższe 3 miesiące spędzą w aresztach. Przypomnijmy, że do zatrzymań doszło we wtorek. Policjanci wiedzieli, że osoby są niebezpieczne i bezwzględne, dlatego akcja została precyzyjnie przygotowana. Do działań ściągnięto także policjantów z Biura Operacji Antyterrorystycznych Komendy Głównej Policji i antyterrorystów z Wrocławia. Rano policjanci weszli do 10 mieszkań i różnych zabudowań na terenie Bydgoszczy i województwa dolnośląskiego. Zatrzymali łącznie 6 mężczyzn w wieku od 32 do 43 lat mieszkańców Bydgoszczy.